Jeśli chodzi o te dotacje, to jest pięć tysięcy czy sześć tysięcy?
pięć tysięcy złotych.
pięć tysięcy złotych. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w nietypowej scenerii, bo będziemy mówić o tym, co znajduje się za nami, a właściwie o zielonej energii.
Tak, no i jeszcze chcemy jedną rzecz tutaj sprostować. Po ostatnim naszym filmie, którym zaprezentowaliśmy Chevroleta Volta elektrycznego, no dostaliśmy trochę takich od jednego ze słuchaczy, naszych widzów,
Posiadacza Volkswagena czyżby T D I?
nie wiem, że samochód elektryczny to nie jest wcale samochód ekologiczny i państwo, którym jeździcie samochodem, pobiera prąd z sieci i produkcja takiego prądu wymaga ileś tam emisji, emisji spalin, C O dwa i tak dalej.
Spalin, bo zużywa węgla, tak? Nie ukrywajmy, większość elektrowni u nas w Polsce to są elektrownie węglowe, tam, zwłaszcza te największe.
Tak, więc zgadza się z tym, że my chcemy sprostować, że tak naprawdę nie mówiliśmy o tym, że nasz samochód jest ładowany poprzez naszą stację fotowoltaiczną. Mamy dokładnie około sześć i pół do siedmiu kilowatów. Przy takiej pogodzie jak w tej chwili produkujemy około czterdzieści kilowatogodzin. Także nasze auto na załadowanie pełne to jest około trzynastu, trzynastu i pół kilowatogodziny, więc to, co wyprodukujemy, to jeszcze mamy nadmiar na nasze potrzeby domowe. Także y, chcieliśmy naszego y, sympatycznego widza poinformować, że jesteśmy jednak ekologiczni.
Że nie jesteśmy sprociarzami tutaj.
Dokładnie. No i nie tylko my, bo w tej chwili jesteśmy na, na działeczce u dziadka Witka. Yy, dziad...
No i dziadek również posiada taki zestaw ogniw fotowoltaicznych.
Tak, oczywiście.
Czy dziadek ma taki sam typ instalacji jak ty? Bo mamy różne typy instalacji. Możemy tą energię gromadzić w akumulatorach, później ją przetwarzać na prąd zmienny i używać, ale możemy też oddawać tak naprawdę tą energię do sieci i później no, ją w jakiś sposób tam odzyskiwać albo taniej kupować.
Więc, więc wygląda to w ten sposób, że nasza pierwsza, w ogóle yy, jak z całą elektrycznością i z samochodami elektrycznymi, yy, jesteśmy już tak mniej więcej yy, od siedmiu do ośmiu lat.
Jak to wygląda?
I taką pierwszą naszą instalację fotowoltaiczną yy, założyliśmy osiem lat temu. To była taka instalacja tak zwana akumulatorowa, czyli energię, którą żeśmy zbierali ze słońca, akumulowaliśmy w akumulatorach i poprzez specjalne inwertery, przetwornice z dwudziestu czterech woltów przetwarzaliśmy na, na dwieście trzydzieści woltów w pełnej sinusoidzie, także zasililiśmy całe, całe nasze mieszkanie. No tak naprawdę to inwerter mieliśmy, dziadek miał troszkę większy, bo miał trzy kilowaty do, w szczycie do pięciu, więc tutaj mógł używać w domowych, tak.
Do zastosowań domowych, chociażby żeby sobie lodówkę zasilić.
No nie, no przy takiej dużej mocy nawet pralka w tym. Z tym, że I to jest też związane z ilością paneli.
No tak, zależy od ilości mocy, bo też niektórzy ludzie pytają, mają na przykład działki gdzieś nad jeziorem, czy gdzieś w lesie, gdzie tak naprawdę ciężko jest doprowadzić tą instalację elektryczną z elektrowni i się zastanawiają, czy zamontować sobie takie ogniwa fotowoltaiczne.
Tak.
No i tu jest odpowiedź na to pytanie, że bardzo, bardzo polecane to jest i warto, bo możemy tak naprawdę nie tylko zasilić sobie zasilanie LEDowe, tylko śmiało podłączyć chociażby pralkę, lodówkę i inne media w domu.
Tak, to jest kwestia tylko wielkości i akumulatorów, gdzie ten prąd musimy zakumula- zakumulować.
Zgadza się.
No i rodzaju przetwornicy, czyli tak zwanego inwertera, yy, który ma odpowiednią wydajność. No wiadomo, jeżeli używamy na przykład yy, przykładowo czajnika, który pobiera dwa kilowatowy, to musimy mieć troszeczkę nadmiaru tego, około dwa do dwóch i pół kilowata. Yy, także tak to wygląda, ale obecnie od jakiegoś czasu yy, stwierdziliśmy, że yy, instalacja ta jest bardzo kłopotliwa. Yy, to znaczy tak, to są dwie.
Dlaczego? Powiedz, dlaczego jest kłopotliwa. Mówimy o akumulatorowej teraz instalacji.
Tak, mówimy o akumulatorowej ze względu na to, że yy, latem tego prądu jest praktycznie bardzo dużo, a urządzenia, które przetwarzają to i ładują, w momencie, kiedy mamy w pełni naładowane akumulatory, to jest tak zwana próżnia, czyli słońce, pro, słońce operuje, a ją robi.
A my nie mamy co z tą energią robić.
Nie mamy gdzie ją magazynować.
Czyli możemy je przekierować na przykład na grzałki do jakichś bojlerów, ale tak naprawdę tej energii jest bardzo dużo, tak?
Możemy, dokładnie. Tak, są odpowiednie kontrolery, które kontrolują ten prąd i to napięcie, napięcie ładowania. Także nie ma tu możliwości przeładowania tych akumulatorów. I wtedy, kiedy one są w pełni naładowane, mimo tego, że świeci słońce, po prostu mamy tak zwane marnotrawstwo i jałowy ten.
Marnotrawstwo. No.
Dlatego od pewnego momentu stwierdziliśmy, że najlepszym rozwiązaniem na dzień dzisiejszy jest tak zwana instalacja do sieci.
A ja bym, wiesz co, jeszcze chciał wrócić do tych akumulatorów, bo jednak to powiedziałeś, że to było siedem osiem lat temu, więc te akumulatory też nie były najwyższej jakości. Teraz to się znacznie poprawiło. Widzimy nawet chociażby baterie stosowane do dronów i tak dalej, więc myślę, że teraz też to się poprawiło trochę wydajności tych, zdolność akumulacji tej energii w tych akumulatorach tak naprawdę. Ale mimo wszystko i tak lepsze jest to rozwiązanie z oddawaniem do sieci.
To znaczy o zdolność to nie chodzi o tyle, tu chodzi o po, po, pojemność tych akumulatorów, bo, bo jeżeli chodzi, tak, bo jeżeli chodzi o akumulatory do dronów, to tu jest inna sprawa.
No tak, czyli ile jest, jesteśmy tych amperogodzin umieścić, tak?
Tu chodzi o jak najmniejszą powierzchnię, pojemność tego, pojemność duża, a mała y, powierzchnia gabarytowa. Natomiast tutaj, no tak, waga.
No i waga również tutaj ogniwa.
Natomiast tu w woltaice to nie mamy żadnego znaczenia. Można zastosować akumulatory żelowe, yy, kwasowe, yy, tylko kwestia tego, żeby ich było bardzo dużo, bo no teraz na przykład Całym problemem w świecie jest nie produkcja tego prądu, tylko magazynowanie go.
No dokładnie, to jest to, o czym wspominałem, że...
I tak, ale wracamy teraz właśnie do tej instalacji tej, tej do, do sieci, że od, dokładnie od października roku dziewiętnastego postanowiliśmy zamontować sobie instalację fotowoltaiczną, ale typową do, do sieci. To znaczy wygląda to w ten sposób, że mamy specjalny licznik dwukierunkowy. Zresztą no, nie będziemy tu się rozwodzić na temat, jak to wygląda, bo każdy wie, bo tych filmów jest bardzo dużo, ale chcę pokrótce powiedzieć o naszej instalacji. Instalację fotowoltaiczną założyliśmy sobie sami. Ze względu na to, że miałem różne propozycje różnych firm, ale niestety
Ale jak to sami? Nie da rady przecież zrobić, ludzie mówią.
nie, nie, wszystko da radę.
Nie da rady, panie, co pan kłamiesz?
Nie, no i wam powiem, że tak naprawdę koszt jest bardzo, bardzo duży między firmami. Yy, owego czasu za jeden kilowat proponowano mi sześć tysięcy, pięć yy, i no do najniższej.
Mówimy o samym montażu tutaj, tak? Czy usłudze, czy o całości?
Nie, mówimy o, nie, o całości, czyli jeżeli na przykład ma instalację, mamy pięć kilowatów, to mnożymy to jeden, te pięć kilowatów przez sumę przykładowo za kilowat, no powiedzmy teraz już troszeczkę to spadło, ale powiedzmy rok temu to jeszcze ceny były bardzo wysokie.
sześć tysięcy na przykład za kilowat. Mhm.
Dziś ze względu na, na ilość tych firm i dostępność tych urządzeń, wszystkie te ceny diametralnie spadły. Dlatego, dlatego no tak jak mówię, postanowiliśmy to sobie zrobić, ale wtedy jeszcze te ceny były dość wysokie i postanowiliśmy zakupić sobie inwerter, inwerter, solary, okablowanie, zabezpieczenia. Zresztą będzie okazja, to pokażemy, jak to jest wszystko zrobione. I również postanowiliśmy założyć taką instalację. Co prawda, tak jak tu widać, tu jest instalacja w tej chwili dwa i pół kilowata, ale przewidziana jest do rozbudowy, bo tak mamy zgłoszone, do elektrowni trzy kilowaty. Co ciekawe, instalacja dziadka Witka, tak, znajdujemy, jest na trackerze.
Czyli tu, gdzie się teraz znajdujemy.
Ja również miałem takowego trackera, ale jest
I tu warto powiedzieć, co jest tracker, bo pewnie widzowie, którzy nie mieli nigdy wcześniej nic wspólnego z ogniwami fotowoltaicznymi, ogólnie z tą zieloną energią, to jest takie urządzenie, które e, tak naprawdę ustawia się pod odpowiednim kątem, żeby uzyskać jak największą wydajność tych ogniw fotowoltaicznych, no bo kąt tutaj nastawienia ma bardzo duże znaczenie. Mm, wiemy o tym, że Ziemia się porusza, także ta pozycja się zmienia.
Ziemia się... Tak, tak, zgadza się. I tu jest sytuacja tego typu, że musimy tak zwani drążyć
Musimy po prostu korygować tą, tą, to położenie, kąt w poziomie i w pionie, żeby po prostu uzyskać jak największą wydajność.
w kierunku słońca, w kierunku, w kierunku słońca. To znaczy tak, dokładnie, no, tu co jest zrobiona, ten, ten, ten tracker porusza się tylko tak zwanym poziomie, ale tak naprawdę ten, tego traka, który ja zrobiłem, kładł się poziomo i pionowo, bo wiadomo, że słońce od wschodu do zachodu wynurza się z ziemi i również, i również wraca.
Tyle. Raz nas fani fizyki zgardzą i powiedzą, jak słońce się wynurza, to ziemia się porusza.
No tak, tak, ale my tu, my chcemy, my chcemy tutaj teorię Kopernika <laughs> podważyć.
Tak, wiemy, że ziemia się porusza. Mówimy tak prostym językiem, żeby po prostu wiedzieć, o co... <laughs> Kopernik się groju wraca.
Tak, nie, żartuję. No w każdym razie cały dowcip polega na tym, że jest to bardzo korzystne, bo przy i, i tego typu trackerach sprawność jest dużo wyższa, nawet około trzydzieści procent, dlatego że cały czas ta energia jest kumulowana tak samo.
I powiem, dopowiem tutaj, że robiliśmy faktycznie doświadczenia, bo e, prze, przewracaliśmy może zanim zaczęliśmy w ogóle jakąkolwiek pracę nad, nad elektroniką do takiego trackera, mechanicznie przestawialiśmy już na gotowym stelażu przygotowanym przez ciebie i dokonywaliśmy pomiarów, jaki, jaki prąd tak naprawdę jest przekazywany do naszych akumulatorów i faktycznie możecie Państwo wierzyć, że ten zysk był bardzo duży.
Dokładnie.
Te trzydzieści procent to wcale nie jest przesada. Ja bym nawet był skłonny powiedzieć, że troszkę więcej, bo jednak to ustawienie bardzo, bardzo dużo daje.
Dlatego tutaj mając przykładowo w tej chwili trzy kilowaty, to ta sprawność przy normalnej instalacji dachowej jest dużo mniejsza od instalacji właśnie na trackerze. Yy, dlatego mówię, jeżeli ja w tej chwili ze względu na to, że mam tak dużą ilość paneli, bo na moim dachu jest w tej chwili dwadzieścia jeden paneli, trzysta, yy, trzysta piętnaście watów, yy, no to już nie mogłem tego założyć na trackerze, bo byłem zobligowany powierzchnią, nie? I dlatego, yy, ale no przy...
Ja bym chciał tu jeszcze jeden taki mit obalić, bo dużo ludzi myśli, że jeżeli taki tracker jest, no to on też musi być zasilany, bo tam mamy silniki, mamy jakieś siłowniki, stabilizatory i tak dalej, że to pobiera nie wiadomo jakie, jakie duże porcje energii elektrycznej. To też nie jest prawda. Ja sam projektowałem taki tracker, więc mogę jasno nawet przedstawić liczby, ile, ile tak naprawdę takie silniki i jak często się poruszają. Oczywiście to też zależy od tego, jak zaprogramujemy, jak często, co jaki kąt się przesuwamy, jaką precyzję tutaj, jaką dokładność ustawimy, ale nie jest to takie straszne, jak, jak straszą te wszystkie firmy i zwolennicy montowania tego na dachu. No ale tak jak ojciec wspomniał, że jeżeli ma, naprawdę chcemy uzyskać dużo energii, no trackera nie ustawimy sobie na dachu, no to trzeba jasno powiedzieć.
Tak, no i to jest kwestia czego? No bo powierzchnia musiał być bardzo duży, bardzo dużo tych paneli, ale kosztem czego? Jeżeli musimy sprawdzić sobie swój bilans energetyczny, to znaczy ile pobieramy tego prądu, yy, więc no tutaj dziadek Witek no, nie potrzebuje takiej dużej ilości yy, energii, więc stwierdziliśmy, że te trzy kilowaty, które w przyszłości będą, zdają rezultat. Z tym, że w tej chwili mając te dwa i pół kilowata przy trackerze, sprawność jest dokładnie taka jak powiedzmy trzy, trzy i pół kilowata, no bo mamy te powiedzmy trzydzieści procent więcej, nie?
Tak.
Także, także to jest bardzo korzystne, no aczkolwiek no mówię, jest to kłopotliwe, bo zajmuje dużo miejsca, yy, ale na pewno sprawność jest dużo większa od tego. Przy takich mniejszych instalacjach fotowoltaicznych polecane jest właśnie tego typu.
No, na przykład na działeczkę, jeżeli ktoś tam faktycznie ma na działce, nie potrzebuje dużych, dużych ilości tych paneli, nie chce aż tak bardzo inwestować, no to myślę, że
Tak, no, no jeszcze jest druga kwestia, można założyć insta-, no nie, no jeszcze jest druga kwestia.
albo nie ma skośnego dachu, nie? Aha.
Instalacje fotowoltaiczne mają tak zwane dwa, trzy stringi i tutaj można zrobić na zasadzie takiej, że na przykład mamy jeden wielkość dachu, która jest nasłoneczniona, czyli południowa, ale nie mamy taką dużą powierzchnię, ale możemy założyć fotowoltaiczną drugą instalację, czyli ten drugi string na tracker.
Mhm.
Czyli, a są instalacje, które mają trzy wejścia, czyli trzy stringi. Stringi to są nic innego jak takie pakiety, tak.
Pakiety po prostu paneli fotowoltaicznych.
No i paneli, na przykład jeden pakiet ma yy, dziesięć, drugi tam powiedzmy pięć i tak dalej. I to jest podzielone.
Ale on, wszystkie pakiety działają na tym samym napięciu, a jedynie ich wydajność prądowa się zwiększa, bo ich jest po prostu więcej, one są połączone równolegle, prawda?
To znaczy, tak, tak, no ale teraz wracając jeszcze do, do paneli, to już wszystko wiemy. Bardzo ważne jest w doborze, w doborze właśnie tego typu instalacji, żeby inwertery miały tak zwane niskie napięcie startu. Do czego tu, o co tu chodzi? Panele łączone są w szereg, więc ilość paneli daje jakieś napięcie. Przykładowo, jeżeli mamy tych paneli dwadzieścia czy dziesięć, a mamy dwa stringi, to dzielimy to na pół. I teraz bardzo korzystne jest to, na przykład jeżeli inwerter wysterowuje się przy napięciu przykładowo sto dwadzieścia woltów, dlaczego to jest tak bardzo korzystne, żeby niskie napięcie startu miało? W przypadku niż, mniejszego nasłonecznienia, czyli w przypadku zimy, jesieni, gdzie tego słońca jest mniej, to napięcie będzie niższe, a już będą te, ta, instala-, ta instalacja będzie już działała, ona już będzie wysterowała.
Inwertery działać.
Również bardzo ważną rzeczą jest co? Każdy inwerter, jeżeli ustalamy sobie na przykład inwerter sześć kilowatów, można spokojnie założyć o dziesięć procent większą ilość y, tych solarów, czyli bilans jest w ten sposób. Przykładowo dzielimy ilość paneli, wiemy wtedy, że na przykład inwerter mamy sześć kilowatów, przy instalacji powiedzmy przy, przy y, solarach, które ma jeden trzysta piętnaście watów, spokojnie możemy założyć dwadzieścia, dwadzieścia jeden paneli, czyli mnożymy to i to wychodzi około sześć, sześć kilowata. I spokojnie bilans jest dużo lepszy, bo sprawność solarów nigdy nie jest stuprocentowa.
Dlatego to jest bardzo ważne przy doborze, bo większość montażystów podchodzi, ja jestem praktykiem.
Tak, bo też trzeba.
Jestem praktykiem i po prostu stwierdziłem to już na, na własnym doświadczeniu, że lepiej przy instalacji, przy inwerterze, który jest na przykład pięć kilowatów, spokojnie można założyć pięć i pół kilowata, czyli bilansujemy to ilość y, tych y, paneli razy plus te dziesięć procent więcej.
Tak, no trzeba mieć zapas, bo tak jak powiedziałeś, czy to zależy od nasłonecznienia, czy odłożenia tych paneli.
To jest
Porozmawiajmy troszeczkę teraz o takich kwestiach może prawnych, urzędowych, o dotacjach, o tego typu rzeczach, bo dużo ludzi twierdzi, że jeżeli nie założą instalacji fotowoltaicznej przez firmę, to nie dostaną dotacji. Bo ja słyszałem, że jest dotacja pięć tysięcy czy pięć tysięcy złotych z Ministerstwa Środowiska, tak?
absolutnie. Tak, pięć tysięcy, to jest te pięć tysięcy plus. Z Ministerstwa Środowiska.
Czy Energii?
Tak, to jest z Ministerstwa Środowiska.
Okej.
I to jest bardzo ciekawa rzecz, bo mm, sam to założyłem, yy, zgłosiłem wszystkie dokumenty do energetyki, yy, bo tak naprawdę dużo ludzi ma problem z dokumentami.
Tak.
I to jest prawda.
Tak, i my mówimy teraz już o tej nowej instalacji, która obecnie funkcjonuje, którą oddajemy tą energię elektryczną do sieci.
Tak, i teraz zasada jest prosta. Musimy złożyć odpowiednie dokumenty, zrobić plan, czyli taki projekt instalacji tego. No i
Czym jest projekt? No bo to już strasznie brzmi.
projekt to nie jest, to jest rysunek techniczny, czyli rysujemy ilość paneli połączone w szereg, yy, określamy, bo panele muszą być z atestem, czyli kupione gdzieś w inwerter też, dokładnie, dokładnie, ale to już są, to już hurtownie, hurtownie, które te urządzenia sprowadzają do Polski, są urządzeniami zatestowanymi.
To człowiek... Okej. No inwerter też, no bo przecież jak wpychamy coś do sieci, to ta sinusoida musi być czysta, tak? Musi się zgadzać w fazie, musi być odpowiednia amplituda. Atestowanymi.
Aczkolwiek wracając do instalacji dziadka Witka, myśmy chcieli to zrobić jak najtaniej. I zrobiliśmy to na tak zwanym inwerterze używanym trzy kilowatogodziny jednofazowym. Dziś instalacje powyżej trzech kilowatów stosuje się tak zwane trójfazowe. I ja takową instalację mam, to później pokażemy, to jest instalacja trójfazowa, sześć kilowatów inwerter, ale tak jak powiedziałem, mam zastosowane około sześć przecinek sześć kilowata, bo mam dwadzieścia jeden paneli razy trzy piętnaście.
Ale wróćmy do tych dokumentów, bo skończyliśmy na tym schemacie, bo ja tutaj mówię, że ludzie mogą się przerazić, bo trzeba dostarczyć schemat. Jak wyglądał cały proces? Opowiedz może.
To znaczy tak, no wiadomo, że muszą być wszystkie dokumenty zakupu tych urządzeń i tak dalej.
Czy jakieś faktury, rachunki?
Faktury, tak, z tymi dokumentami, dokumentacją, dokumentacją montażową składamy to do energii, czy do energii i dopiero w energetyce dostajemy informację, że mamy licznik dwukierunkowy.
Miejsc... A, do energetyki.
Tak naprawdę czeka się na to około miesiąca czasu. Ja czekałem około, tak, bo licznik jest zupełnie inny.
Na wymianę licznika.
Licznik jest taki, który yy, działa w dwie kierunki, czyli pobieramy i wysyłamy. Czyli yy, jeżeli mamy jak to się mówi, bo w momencie, kiedy połączona instalacja, a jest super słońce, to my czerpiemy wszystko z solarów, a nadmiar tego prądu idzie w sieć. I tu jest zrobione w ten sposób na zasadzie prosumenta, że działa to na osiemdziesięciu procentach, czyli jeżeli produkujemy jeden kilowat, możemy sobie odbierać osiemdziesiąt procent. Jest to, uważam, bardzo y, uczciwe i korzystne. No i teraz tak, rozmawiałem z ludźmi, którzy sobie sami zakładali, że a ja złożyłem papiery do ministerstwa i nie dostałem dotacji.
Tak, no bo najpierw energetyka, projekt, a później ministerstwo, jak już mamy licznik, tak?
Tak, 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 licznik albo energetyka, dostajesz dokumenty, że mamy licznik dwukierunkowy, bo na tej, tak.
Okej. Okej, czyli z energetyki dostajemy jakiś tam papier, że możecie złożyć do ministerstwa, oficjalnie zgadzamy się, podłączony ten licznik zostanie i...
I jest specjalna, specjalny druk do ministerstwa, który trzeba wypełnić.
Mhm.
Generalnie to wygląda, dlaczego tak te, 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 tak, więc ja pojechałem osobiście do Warszawy.
No bo ludzie się skarżą, że nie dostałem tej dotacji, nie dostałem tych pieniędzy.
Zostałem bardzo mile przyjęty w biurze przyjmowania tych dokumentów. Okazało się, że ja pobierając dokumenty z internetu, pobrałem nie takie, wypełniłem to i w momencie, kiedy ja bym to wysłał listownie, dokumenty idą na półkę albo idą wyrzucone. Nikt nie jest informowany do kosza.
Kosze.
Nie jest informowany, że dokumenty są y, źle zrobione. I dużo moich znajomych mówi, słuchaj, no ja wysłałem dokumenty i nie mam żadnego odzewu do dnia dzisiejszego, y, żeby dostać te pięć tysięcy. Dosłownie pojechałem we wtorek, w czwartek za tydzień miałem na koncie y, pieniążki. Pani, która przyjmowała te dokumenty, dała mi nowy druk, pomogła wypełnić osobiście.
Także obalamy mity, że urzędnicy są, yy, chociażby przeszkadzają, wręcz przeciwnie, są bardzo mili, pomagają, wręcz prowadzą za rękę, pokazują, gdzie co wpisać, więc w Ministerstwie Środowiska byłeś, czy w, w Ministerstwie Środowiska w Warszawie, yy, także no bardzo kompetentni, fajni ludzie, więc polecamy jeździć osobiście.
Nie. Dokładnie tak było w ministerstwie. Tak, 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 w Warszawie. Dlatego jeżeli... Tak, nawet moim kolegom, którzy zakłada instalację, mówię, słuchajcie, nie wysyłajcie, bo zrobicie jakiś błąd. Jedynym błędem, którym zrobiłem, nie miałem umowy, daty umowy z energetyką i no i ta pani powiedziała, no wie pan, jest troszeczkę problem, proszę to dostać mailem, ewentualnie ten numer podać telefonicznie. Yy, nie mogłem wysłać maila, jakiś był problem, zadzwoniłem, odebrała jakaś inna osoba, podałem numer swojego yy, dokumentu, klienta tak zwanego, wpisała sama numer naszego i dosłownie w ciągu tygodnia pięć tysięcy dostałem na koncie. Dlatego yy, warto, no bo mówię, firmy, które to robią, biorą za to duże pieniądze.
Warto
Dlatego jeżeli zakładamy swoją własną instalację, własnym sposobem, tanim, możemy bardzo dużo, dużo zyskać.
zyskać po prostu.
Bo tak naprawdę Koszty są bardzo, bardzo, bardzo niskie w porównaniu do tego, co proponują firmy, aczkolwiek no, ja urządzenia starałem się jak naj, w miarę, w miarę dobre, yy, rozsądne cenowo.
I rozsądne cenowo. Dobra, to przejdźmy teraz do kolejnego tematu, który jest bardzo ciekawy, bo dużo rozmawia się, czy w internecie, czy wśród znajomych, widzi się dyskusje na temat sytuacji takiej energetycznej w Polsce, na temat zielonej energii. I bardzo ciekawym jest tematem, który tak sobie poruszaliśmy tutaj przed, przed odcinkiem, bo wyobraźmy sobie sytuację, drodzy Państwo, że w Polsce wiele domów, wiele gospodarstw domowych ma, posiada takie ogniwa fotowoltaiczne, oddaje tą energię tak naprawdę do sieci. Wiadomo, jest to jedna, jedna wielka sieć energetyczna, która jest połączona z elektrowniami. No i w pewien sposób e, pozwala, pozwala tym elektrowniom chociażby trochę mniej tego węgla spalać, tak? Ale rozmawialiśmy sobie na temat chociażby scenariusza wojennego, tak? No na przykład w czasie wojny, no co pierwsze jest atakowane? No przede wszystkim jednostki wojskowe, różnego rodzaju a, z składy amunicji, ale przede wszystkim atakowane są elektrownie, bo jeżeli komuś zniszczy się rafinerię, elektrownię, no to faktycznie jest bardzo ciężko tutaj powstać, tak?
Elektrownie.
No bo dzisiaj wszystkie technologie musimy mieć, musimy mieć zasilania. No i teraz tak sobie rozważaliśmy na ten temat, że jeżeli faktycznie byśmy mieli dużo takich stacji małych w każdym, przy każdym domu, no to moglibyśmy w jakiś sposób skompensować te straty chociażby z ataku na taką elektrownię.
Ale to nie jest tak.
Ale to nie, nie jest tak. I właśnie dlatego o tym powiemy teraz.
Tak dokładnie. Więc słuchajcie Państwo, każda instalacja fotowoltaiczna pracuje tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest zasilana z sieci miejskiej. W momencie, kiedy jest jakakolwiek awaria w sieci miejskiej, inwerter wyłącza się i nie możemy korzystać z naszej instalacji fotowoltaicznej. Czyli działa to zupełnie inaczej niż instalacja akumulatorowa. I teraz ja uważam, że najlepszym rozwiązaniem jest albo założenie sobie dodatkowego tak zwanego U P S-a z podtrzymaniem, ewentualnie yy, taką sieć hybrydową.
Mhm. Taką sieć hybrydową zrobić, taką instalację hybrydową.
I nie wiem, czy w tej chwili na rynku, to znaczy,
I co mamy na hybrydową? Że część mamy po prostu magazynowaną w akumulatorach, a część jest oddawana do sieci.
nie, nie, nie wiem, bo ja tak naprawdę próbowałem znaleźć takową instalację i teraz tutaj ja nie jestem takim, jak to się mówi, wielkim fachowcem na temat tych instalacji fotowoltaicznych hybrydowych, polegającym, to znaczy ja uważam, instalacja hybrydowa to jest instalacja taka, która jest podłączona do sieci dwieście trzydzieści woltów, ale ma również swój zestaw akumulatorów, czyli działa na podstawie jak U P S, ale tutaj ja mam podobną taką sytuację zrobioną, mam założonego z tej swojej dawnej instalacji akumulatorowej takiego, taki inwerter dwadzieścia cztery, ale tak naprawdę to jest zrobione na podstawie tego, że w momencie, kiedy one są naładowane i jest sieć, to jeżeli jest wyłączona sieć, no to wtedy mi się przerzuca na ten, ale już solary mi tego nie ładują.
Mhm. Mhm.
Czyli musiałbym zrobić, powiedzmy, znowu y, jakąś instalację drugą lub przerobić, tak, tak.
No tam są różne rozwiązania. Możemy tak naprawdę kombinować, bo rozwiązań jest wiele.
Ale słuchajcie, tak naprawdę w momencie, kiedy jest jakakolwiek awaria, czy jest atak, nie mamy zasilania z zewnątrz, nasze instalacje fotowoltaiczne, które są podłączone do sieci, na nic się zdają.
Na nic się zdają. Nie macie Państwo prądu. I ja nawet po taką sytuację przytoczę, bo pamiętam swego czasu, jeszcze to były czasy studiów, to wiele lat temu, kiedy przyjechałem tak naprawdę do Włocławka i były straszne wichury, ale wichury do tego stopnia, że łamały się drzewa, tak naprawdę linie energetyczne były pozrywane, no i wielu sąsiadów nie miało prądu, a ja pamiętam, wtedy musiałem się uczyć do jakiegoś tam ważnego egzaminu, no i mówię, no kurczę, jak to zrobić?
Dlatego
Pamiętam, rzuciłeś wtyczkę, mówisz, podłącz sobie. Okazało się, że faktycznie jako jedyny dom na całym tutaj Zawiślu był, było światło, była energia elektryczna, dlatego że miałeś tą instalację akumulatorową.
tak, znaczy, dokładnie.
I to pokazuje właśnie, jak fajnym rozwiązaniem jest to na czasy właśnie takiego kryzysu. Wszystko jest podtrzymywane wtedy.
Tak, dokładnie. I dlatego ja y, sobie tak myślę, bo tak jak mówię, ludzie są naprawdę nieświadomi tego, że, że mamy te instalacje, jest fajnie, naprawdę polecam każdemu. Jeżeli każdy ma domek, naprawdę są oszczędności niesamowite. No ja mam dość dużą instalację, ale to jest związane z tym, że mam również ogrzewanie w domu elektryczne na podczerwień. No to też będzie następny temat, o który byśmy chcieli kiedyś poruszyć.
Myślę, że poruszymy.
Bardzo ciekawa rzecz. No, mówimy na temat tej zielonej energii, tych samochodów i woltaiki, dlatego tutaj to są naprawdę ciekawe tematy, a nie każdy o tym wie.
I zachęcamy Państwa, bo oczywiście jeśli chodzi o te dotacje, to jest pięć tysięcy czy sześć tysięcy?
My pięć tysięcy złotych.
pięć tysięcy złotych, więc bardzo, bardzo zachęcamy, no bo rząd zapewne przewraca, przyznacza pewną pulę pieniędzy na dany program, więc uważam, że trzeba się śpieszyć też, bo nie wiadomo, ile zostanie tych pieniędzy.
Nie, ten, pro, nie, ten program jest, ten program jest na dłuższy czas, bo to jest przewidziane i tutaj nie ma z tym żadnego problemu.
Mhm.
Dlatego, dla...
No tak, no ale pieniędzy się nie dodrukuje, więc nie wiadomo jak będzie, więc warto szybko zgłaszać takie projekty, jak Państwo macie.
To znaczy tak, no projekty projektami, jeżeli nie mamy założonej instalacji fotowoltaicznej, nie mamy potwierdzenia z energetyki i tak dalej, nic nie zrobimy.
No tak, no formalności trzeba, trzeba...
Także tak to wygląda.
No okej, myślę, że chyba wyczerpaliśmy temat. Jeżeli będą jakieś pytania dodatkowo, no to chętnie odpowiemy w komentarzach, nagramy kolejny odcinek. A dziś dziękujemy Państwu za uwagę i pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.